Witam wszystkich z tej strony Venga. <clears throat> Dzisiaj tak będzie. Tak będzie, jak będzie. No. Chciałem wam pokazać różnicę w moich dwóch akwariach. Jak to wygląda. Te malutkie 25 jest po restarcie, jak wiecie. Tu jest ta lampeczka od Emiego, te diody Power LED. Nie leję tu żadnych nawozów, daję tylko codziennie dwa kliknięcia CO2 w płynie. No oprócz tego bimbrownia działa cały czas. I tu jest zwykły żwirek i kulki nawozowe i nic więcej. Żadnych główien, nic tu więcej nie leję. Rośliny, jak widać na filmie, wszystko czerwone, ładne. To jest ta Ludwigia Peruns, czy jakoś tak. Krewetki się rozmnażają, bojownik ich nie rusza. No, druga sprawa, że mają się gdzieś schować. Glonów zero. Było trochę, jak właśnie chciałem, przekombinowałem, zacząłem lać nawozy. Przestałem lać nawozy, jest tylko to, co jest, nic więcej. Tutaj nie podaję. Wszystko tu ładnie, pięknie mi rośnie. Tu jest z tej strony alternatea posadzona. No, bo co prawda powoli to powoli, ale sobie rośnie do góry. Ta Ludwigia pięknie tu wystrzeliła, wszystko jest na czerwono. Na liściach zero oznaków jakichkolwiek braków czy czegokolwiek. Tu ładnie wszystko zieloniutkie, nic nie ma. A teraz zobaczmy ogólne akwarium. No może na filmie może to ładnie, pięknie wygląda, że tu nie ma żadnych problemów w tym akwarium. Ale są. Były i są. Jeszcze tu na wstępie pozdrawiam kolegę Mokrego Łapka za mikrozorium, które mi podesłał już na korzonku. Ładnie, no tylko ten korzonek jeszcze nie tonie, tu go na razie przywiązałem do drugiego korzonka. On nie tonie, musi sobie tam musi sobie trochę pomoknąć. Znaczy korzonek to taki odciąłem kawałek od tego dużego korzenia, co będzie w tym nowym akwarium. I takie jeszcze tam kawałeczki. Tutaj jeden. No i w tamtym małym baniaczku też jeszcze starczyło mikrozorium, żeby przywiązać.
Tutaj i były, i są i krasnorosty. Może nie jest aż ich tyle, tam nie rozwijają się, ale są. Są i to zwłaszcza na tym zielsku, na końcówkach liści. Glony, no oczywiście, no tutaj tu jest ta sama roślina, która jest w małym baniaczku, którą przed chwilą widzieliście. Tam jest cała zieloniutka, nie, jest, wszystkie liście od góry do dołu wyglądają zdrowo. Tutaj niestety tak nie jest. Ta następna to samo. Bliksę ktoś mi zaczarował, przestała rosnąć. Zero, jak stanęła, tak stoi, koniec. Dupa. Nitki te zielone też są oczywiście, no są. Staram się je na bieżąco usuwać, ale... Co do tego Alginu Pons. Na ten osad takie na szybach, gdzie te zielone, no na to pomógł, na te glony zielone. No niestety nitek całkowicie nie usunął. A jeśli nie usunął, to one powracają. No i tak się tutaj, tak się dzieje w tym przypadku. No cóż, na koniec chciałbym powiedzieć, że to jest mój ostatni film. Kanału nie będę kasował, ani filmów nie będę usuwał, ale po prostu nie mam już czasu, chęci i ochoty na kręcenie dalszych filmów. Może to się kiedyś zmieni, nie wiem, jak się przeprowadzę, odpalę ten, co tutaj stoi, ten baniaczek nowy na tych power LEDach. Nie wiem, zobaczę. Na razie kończę swoją działalność. Oczywiście cały czas będę online, ale po prostu nie będę dodawał filmów, bo nie mam ochoty na razie. Teraz właśnie ostatnio jestem po formacie, nie, film nie będzie obrobiony, nie będzie intro dodane, bo jestem po formacie, załapałem tego wirusa, którego kilka dni temu o którym mogliście się dowiedzieć kilka dni temu na WP, ten Crypto Locker czy coś takiego. Po prostu no, na własne życzenie sobie to zrobiłem i musiałem wyczyścić całkowicie swoje twarde dyski do zera. Także pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. Będę cały czas czuwał. Jeśli coś się zmieni, filmiki będą dalej. Na razie pozdrawiam wszystkich. Hej.